Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Dzisiaj będzie krótko, bo telefon nie naładowany. Zaraz się rozładuje. Czego szukamy? Wystaje tutaj choinka. Ktoś wywalił na śmietnik choinkę. Jakiś debil. Jak można wywalić na śmietnik choinkę? No jak? Tylko jest jeden problem z tą choinką. Pewnie nie ma do niej nóżek. Nie jest to duża choineczka, taka średnia, średniej wielkości. Postaramy się znaleźć do niej nóżki. Nie wiem, czy mi się to uda. W każdym razie będziemy tutaj grzebnąć. Musimy tutaj głębiej grzebnąć. Nóżki można znaleźć w markecie budowlanym. Tak, w końcu to jest dobry pojemnik na odpady metalowe i plastikowe. Tu jest taka fajna bombeczka, czarna, czarne wyszczupla. Fajna jest. Podoba mi się. Czy znajdziemy te... O, coś czuję, czekaj ta. Poczekaj ta. Coś czuję moim węchem. Jeden. Jeden. Dwa, trzy. Trzy nóżki. Trzy nóżki. Są trzy nóżki. Trzy nóżki do choinki. W choince są trzy. Ciemno. Ciemno, kurczę, nie mogę włączyć lampeczki, bo bateria rozładowana. Dobra. Czyli mamy kolejną choineczkę. Jedną w tym roku znalazłem i dało się ją sprzedać za 40 zł. Tą niestety, zanim będę ją z sukcesem mógł sprzedać, będę musiał czekać na ten dzień 12 miesięcy. Nie wiem, co ja z nią zrobię. Co ja z nią będę robił tyle czasu.
Zobaczymy. Patrzcie, co tam jest. Kłębek. Kłębek takiego sznurka. Ale jaja. Ktoś tu wywalił. Konkretnie wywalił. Wezmę pudełeczko na tą bombeczkę czarną, żeby mu się nie rozwaliło. O, patrz, nie wchodzi. Nie chce wejść. No dobra, to sznureczkę to tak ją tu wepchnę. Widzicie, patrzę, idę, tak patrzę sobie, idę, a przejdę się na wojny śmietnikowe, tak z rana, 8 godzina. Do robotki, zaraz pójdę, troszkę się raz obudzę, bo jeszcze się nie obudziłem za bardzo. Także wiecie, obudzę się troszkę, pogrzebnę w paru śmietnikach. Cały czas myślę, jak wykonać pewne zadanie z pracy. Co tu jest? Box certyfikat. Czy znajdę tu jeszcze coś? W tej serii, co wyrzucił gościu? Jakieś bombki od tej bombki. Czy ten sam gościu? Nie, to nic. Typowo. Dobra, deszcz pada. Oczywiście reklamóweczki. Ludzie, błagam was, nie kupujcie tych reklamówek. Eko, bądź eko, używaj wielokrotnie. No właśnie użyj. Wypieprzył do śmieci po pierwszym razie. Ludzie, błagam was, nie wyrzucajcie reklamówek. O, patrzcie, coś tu mam. Sony. Aparat Sony będzie? Czy pusto? O, idzie, patrzcie, że coś pani idzie. Uuu, pusto. Pudełko po aparacie Sony. Uhu, Alfa 200, Sony Alfa 200. Już myślałem, że będzie aparat Sony Alfa. Ale głupi jestem, nie?
Czekajcie, czekajcie. Nic. Dobra. Bateria się kończy. Subskrybujcie mój kanał. Nikt tak nie grzebie w śmietniku jak ja. Jestem najlepszym YouTube'owym grzebaczem śmietnikowym. Cześć.